Cześć, witamy Was serdecznie i zapraszamy na kolejnego Vlogmasa. Dzisiaj pokażemy Wam od podszewki nasze święto dziękczynienia. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam okulary na oczach. O tym za chwilę. Święto Dziękczynienia jest amerykańską tradycją, amerykańskim świętem i pokusiłabym się nawet o stwierdzenie, że dla niektórych ważniejszym niż święto Bożego Narodzenia. Mamy 2 dni wolne, zawsze ostatni czwartek i piątek w listopadzie. Często wyjeżdżamy w tym czasie, dlatego że to jest pół tygodnia wolnego, ale w tym roku, jako że właśnie wróciliśmy z naszej wyprawy kamperowej, no to jesteśmy w domu. Niestety z nikim nie można się spotykać, także żadnych imprez i żadnych wspólnych świąt dziękczynienia nie będziemy robić, bo tak też spędzaliśmy w przeszłości to święto. Ale zrobimy sobie fajny dzień, taki rodzinny i planujemy zrobić taką typową amerykańską kolację z indykiem. Nie powiem, że nie musiałam walczyć o tego indyka, bo zarezerwowałam go chyba z tydzień temu. Wczoraj go odebraliśmy wszystkie składniki, które mi są potrzebne do zrobienia tej kolacji. Trochę mamy rzeczy gotowych, ale o tym wszystkim powiem zaraz i Wam pokażę. Ale trochę będziemy też robić sami. Także jeżeli macie ochotę na takie amerykańskie przepisy, amerykańskie jedzonko i vloga z tego, jak ten dzień spędziliśmy, to zapraszam. A <laughs> Okej, więc co z tymi moimi okularami? Słuchajcie, zrobiło mi się coś na oku. Wygląda to tragicznie. Nie wiem, czy to jest jęczmień, czy co to jest. Oczywiście jest święto i nie mogę nic z tym zrobić. Mam już to od poniedziałku, ale myślałam, że mi przejdzie szybciej, ale nie przeszło i wygląda, jakby mnie ktoś po prostu pobił. Więc oszczędzę Wam tego widoku. Nie wiem, może gdzieś to się przewinie później w filmiku, ale ble. <laughs> Wyszliśmy na spacerek. Wyszliśmy na spacerek. Muszę chować moje oko. Mam nadzieję, że go nie widać. A dobra, zresztą. Chciałam wam pokazać, jaki sobie fajny kubek kupiłam. Patrzcie. To jest jednorazowy kubeczek. Z takimi fajnymi sweterowymi wzorami i z rękawiczkami na tym takim kartonowym trzymaku.
Kupę pomocy. Nie wiem, czy poślizg wtedy będzie.
No, pupa będzie mokra. Help me? To są numerki.
No trochę mokro jest, widzisz?
Mokre. Nie ma to jak kochani rodzice wytarli zjeżdżalnię chusteczką.
Chłopcio poszedł na drzemkę. Edziu po spacerku się obudził i właśnie sobie się tutaj buja na huśtawce, a ja się zabieram za pumpkin pie. To jest chyba takie najbardziej tradycyjne amerykańskie ciasto thanksgivingowe. Pumpkin pie, pecan pie, czyli takie orzechowe i apple pie, oczywiście szarlotka, tylko taka amerykańska szarlotka. Także my wybraliśmy pumpkin pie. To jest chyba również najprostsze ciasto na świecie. Robi się je naprawdę bardzo łatwo. Nie powiedziałam, że jest zdrowe. W przeszłości próbowałam robić różne zdrowe alternatywy tego ciasta, nie słodzić go i tak dalej, ale dzisiaj będziemy robić takie bardzo, bardzo proste, tradycyjne i mało zdrowe. Ciasto robimy pierwsze, dlatego że ciasto nie musi być ciepłe. Potem zabieramy się za indyka i za taką zapiekankę fasolkową. Składniki do pumpkin pie'a to jest tak, ja robię z gotowego ciasta. Spód jest organiczny, o akurat mi się piekarnik nagrzał i tu widzicie, on ma bardzo mało składników, nie ma żadnych jakichś dziwadeł. Także tak. Potem tak, dwa jajeczka, dynia. Teraz dynia, ja lubię używać takiego gotowego puree w puszce, ono jest też organiczne i też zobaczcie, że w składzie ma tylko dynię. O tutaj. Z dynią jest trochę dużo roboty, dlatego też no, idę na łatwiznę. No. Potem mam skondensowane mleko już posłodzone, <laughs> także nie będę musiała dodawać cukru. Ono jest dość słodkie i oczywiście nie jest jakieś super zdrowe, ale organiczne mleko, organiczny cukier, także nie żadne jakieś tam GMO ani nic takiego. Pumpkin spice to jest mieszanka cynamonu, imbiru, goździków i nutmeg gałki muszkatołowej. Można to oczywiście samemu zmieszać, ale znowu no, jest łatwiej. Tego będziemy potrzebować dwie łyżeczki i pół łyżeczki soli. Także to są wszystkie składniki. <laughs> W takim pociągu by jechał. Edziu, jak ty pięknie leżysz na brzuszku i się tutaj zaczynasz troszeczkę tak jakby czołgać, prawda? Weź robaczek. Ciasto sobie wczoraj wyjęłam już do lodówki, bo ono było zamrożone, także mi się rozmroziło i teraz je na 10 sekund muszę włożyć do mikrofalówki.
All for Christmas, all the happy smiles and the wishes that open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove that snow, I'll keep you warm.
Teraz na czas robienia reszty ciasto idzie do lodówki.
Alright. This holiday will open our minds. I only want to be close to you. No one else.
W ogóle zobaczcie, jaki mam fajny otwieracz do puszek.
Let's start a fire, it's getting cold. Let's make a present for us to show. You and me is a destiny. As we dance with the chills for free. Just to know that I'm not alone. Let's meet the fire, it's getting cold. I'm all for Christmas, it's a magical time. Full of kisses, let's go outside and tickle a snowman's nose and make angels in the snow.
Właśnie zrobiłam zakupy Black Friday'owe. Ja kupiłam w Buy Buy Baby fotelik dla Edzia między innymi. Na to czekałam, żeby go kupić w czasie właśnie tego Czarnego Piątku. Kupiliśmy dokładnie taki sam jak ma Hubcio, jesteśmy z niego zadowoleni. On jest takim fotelikiem, który rośnie razem z dzieckiem i się wydłuża, jak dziecko rośnie, i potem jest tylko tym takim siedzonkiem, jak już nie musi być w foteliku. Mamy taki sam kolor, więc kupiliśmy to Edziowi. Oprócz tego kupiłam jeszcze biały szum. Mamy szumisia, ale potrzebne mi było coś, że tak powiem, bardziej zaawansowanego i kupiłam taką maszynę do tego białego szumu Hatch. Ona jest taka znana dość, można ją sterować aplikacją, ma też światełka, jakieś tam można mówić do dziecka, z Alexą nawet się synchronizuje, także kupiliśmy też to. Plus jakieś tam pieluchy, bo brakowało mi do 300 dolarów, a tutaj jak widzicie, jak się wyda 300 dolarów, to dostaje się 100 dolarów na wydanie w przyszłości. Także na pewno z tego skorzystamy, na pewno te 100 dolarów użyjemy. I to była najlepsza cena, jaką znalazłam i właśnie najlepszy deal razem z tymi 100 dolarami. Także pierwsze zakupy Black Friday'owe udane. Dynia, to znaczy pumpkin pie, nasze ciasto jest gotowe i ono ma być lekko jeszcze takie, no gorące, uwaga, trzęsące się w środku, ale nie już wodne i myślę, że jest ok. I jeszcze drugi test to jest taki, żeby włożyć wykałaczkę i ma wyjść czyste i wychodzi ok, super, czyli ciasto mamy gotowe.
Jakie ładne. Siup, a tu indyk czeka w kolejce. Indyk jest już ugotowany, także nie mamy tutaj surowego mięsa, żeby nie było. Ciepełko leci, co? Dobra, teraz się będziemy zabierać za indyka i za to danie fasolkowe. Indyka kupiłam, musiałam go zamówić wcześniej, w ogóle w kolejce się ustawić, potem go odebrać, także bardzo logistyczny to był wysiłek duży, ale mamy, bo słuchajcie, indyka nie jest wcale tak łatwo dostać teraz. A indyk jest już ugotowany, to jest indyk, który się nazywa pre-cooked, czyli ktoś go już tam upiekł i teraz my go musimy tak naprawdę tylko odgrzać. Strasznie ładnie pachnie ten indyk, bo kupiliśmy indyka, który był wędzony z orzechami pekan. Indyk sobie jeszcze chwilę poczeka, a ja w tym czasie zabieram się za robienie tych fasolek, przygotowywanie ich, tak żebyśmy tak na piątą, szóstą mieli tą kolację gotową. Jeszcze Wam chciałam pokazać, co sobie kupiłam w H&M-ie. H&M też miał 30% off na wszystko już od przedwczoraj chyba. I kupiłam dużo rzeczy online, czekam na dostawę, także jeszcze Wam nie pokażę, ale jedną kurtkę kupiłam na miejscu, bo nie można było już jej dostać online. Taką futerkową kurteczkę sobie kupiłam fajną. Także mi się <laughs> bardzo podoba, z takiego miękkiego misia. I wygląda tak. Okay. Wysłałam męża, żeby po nią pojechał, <laughs> dlatego że trochę miałam rzeczy do zrobienia i sama nie mogłam, ale bardzo mi się podoba, jest bardzo milusia. Zobacz, jakiego mamusia ma misia. <laughs> Miś!
Ile już masz wzrostu?
<laughs>
Ile chłopciu? Musisz prosto stać. No to stań prosto ładnie. Stań prosto.
Takie mamy deski fajne do mierzenia dzieci.
Ja zaraz też tam stanę.
Eddie jest biały.
Musisz... No tata też stanie, zobacz, tata stanie.
Dobrze, tata też.
Nogi prosto. No, no. 3.
Dobra stopka. Dobra stopka. <laughs> Chodź pieluszkę zmienimy. Piekarnik się nagrzał teraz na indyka i wstawiamy. Nie napracowaliśmy się tu za bardzo, ale miało być łatwiej, prawda? I pieczemy godzinę i 1/4 godziny, czyli godzinę 15. Jeśli chodzi o nasze danie fasolkowe, taką zapiekankę fasolkową, to tutaj sobie właśnie wyjmuję mrożone fasolki i czekam, aż troszeczkę się rozmrożą. Tradycyjnie to się robi z fasolek z puszki, ale ja stwierdziłam, że zrobimy z takich, dlatego że po prostu w sklepie akurat nie było takich, jak chciałam. I używam do tego organicznych fasolek Haricot Vert.
Albo French beans. To są francuskie fasolki, które są takie troszeczkę węższe i takie troszeczkę bardziej chrupiące niż zwykła fasolka. My je bardzo lubimy i potrzebne są dwie paczki. Tu jest w każdej 16 uncji, czyli łącznie to jest około kilogram tych fasolek. Troszeczkę mniej. I na razie je po prostu zostawię, żeby się tutaj powoli rozmrażały. Pan Edzie już jest przebrany na Wigilię, znaczy na Wigilię, co ja mówię, na kolacyjkę thanksgivingową. Ma śpioszki chłopcia na rok. <laughs> Podpowiedź, jeżeli ktoś nas nie zna, to Edzie ma 5 miesięcy. <laughs> Jest dużym chłopcem. <laughs> I zabierasz brata na przejażdżkę. A braciszek się niczym nie przejmuje, tylko je stopkę. To przestał. <laughs> Dzień dobry.
No i wróciliśmy tu, gdzie byliśmy.
I gotuję tak dosłownie 5 minut i to nie w wodzie, tylko w takim tam parze bardziej na dole jest tylko troszkę wody, dlatego że były mrożone i muszą być troszeczkę zmiękczone. Panie Chłopciu, ty może do stołu chcesz nakryć, co? <laughs> No brawo, brawo. Takie ładne sztućce kupiłam, miedziane i nowe talerze. To są akurat stare, ale nakryję do stołu i wam pokażę te nowe talerze.
On this cold December day, we are on our merry way.
Dobrze, nakryliśmy do stołu. Tak się prezentują nasze nowe talerze i nowe sztućce. Zrobiłam mały widelczyk od środka, dlatego że to będzie do deseru. A że jemy od zewnątrz, no to najpierw ten. Nie mamy żadnej przystawki, także myślę, że jedzenia będzie wystarczająco. Będziemy pić wino z moim mężem kochanym, aczkolwiek zauważyliśmy, że nie bardzo mamy jakiekolwiek wino, bo dawno nie piliśmy żadnego. No ale coś tam znajdziemy. I chłopcio myśli, że już jemy, a my jeszcze z półtorej godziny nie będziemy jedli. Ale dobrze, bananka sobie zjedz, chubulku, tak? Do fasolek będziemy używać oczywiście poza fasolkami takiej chrupiącej cebulki, jak z Ikei. Mam dwie paczki, dlatego że ta już się kończy i będę musiała użyć z nowej. Zupa taka cream of mushroom. Najbardziej znana ta zupa, i pokażę wam tutaj obrazek na górze, to jest Campbell Soup, czyli ta, którą Andy Warhol zrobił z niej sztukę i tak dalej. Ja kupiłam wersję organiczną, troszeczkę zdrowszą. Aczkolwiek zdrowym daniem nadal bym tego nie nazwała. Pieprz, sos sojowy, Worcester sauce, kubek sera i 1/4 kubka mleka. To wszystko będziemy mieszać i zapiekać.
Eight pair of antlers.
Oczywiście można zrobić też zdrowszą wersję tego dania, bez takiej gotowej zupy, tylko samemu zrobić pieczarki ze śmietaną, ale ja robię po amerykańsku tym razem i zdrowo zrobimy za rok najwyżej. <laughs> Ok, i to będziemy piec razem z indykiem, tak około pół godziny przed końcem, żeby piekło się razem. Edzio poszedł spać, ja wam teraz pokażę resztę dań, które kończymy oprócz tego indyka. Więc tak, tutaj mamy gravy, czyli ten taki sosik zasmażkę. Tutaj zaraz będę odgrzewać stuffing. Stuffing to jest taka mieszanina chleba i warzyw. Tradycyjnie to się wkłada do środka indyka i to się tam marynuje, ale to jest trochę trudne i niewygodne, więc my kupiliśmy gotowe. I gotowe ziemniaczki z czosnkiem i parmezanem. I nasz gwóźdź programu, czyli indyk i pod spodem fasolki. I na stole mamy już podany sos żurawinowy.
Vintage.
Okej, dawaj.
Z 2014 roku.
Ciekawe, czy dlatego, że tak długo tam leżało i zepsute, czy...
Nie, to jest leżakowane wino.
Aha. Jaka pupa! Nie, czy to głowa? No nie przekładamy naprawdę na żadne ładniejsze naczynie, tylko chyba takiego dużego nie mamy.
Riding along, just singing a song.
Którą chcesz część?
No dobra.
Może być od strony pawiana?
Tingling, snowflakes tingling, Rudolph knows where to go. On this cold December day.
No zobacz, jaki indoor. Chodź, pokażemy ci indyka. Tylko nie dotykaj, bo to jest hot, wiesz? Tutaj rączkami nie można, bo to jest wszystko hot. Hot, wiesz? A to też nam pokroi ładnie. Także będziemy mieli porcyjki, bo z takiego wielkiego to się nie da jeść. Gorące są ziemniaki. No będziemy jedli, chodź.
Na razie tyle jest, moim zdaniem wystarczy, jak coś to dokroisz. Już.
Niestety Edziulek nie będzie z nami jadł, bo Edziu śpi. Mamusia leje pić mąż wina. Ale nie stukamy. Tak, to niech sobie leży już.
No, daj, tatuś weźmie.
Wolisz ten talerzyk? Dobrze. Chodź, tatuś nałoży fasolki.
Eight pair of antlers
Tego.
No, należy nasza pierwsza kolacja.
Zdrowie Edzia i chłopcia, Edzia nie ma, i bubulka.
Naszych synków zdrówka.
Smacznego.
moving through the snow
Nie, no
on this cold December day.
Że nasza dziękczynna kolacja.
Jest fasolki?
<laughs> Mąż już trochę zjadł. Chłopcio też. Chłopcio to jest święto dziękczynienia. I przy święcie dziękczynienia mówimy, za co jesteśmy wdzięczni. Na przykład mama jest bardzo wdzięczna za synków. Za chłopcia, <laughs> wow, za chłopcia i za Edzia i za mężusia.
Eddie!
Najedliśmy się okropnie i obecnie nie mamy miejsca na deser, także deser będzie zaraz. Fajną mamy rodzinkę, Boże. Część rodzinki postanowiła skakać. O, a lampek nie zapaliliśmy. Tam mamy lampki jeszcze miedziane na górze. Hubulek gotowy do spania? Edzio nie bardzo. Edzio gotowy do wariowania. Edzio jest bardzo aktywny wieczorem. Oj! Bardzo dobrze, kontrola głowy. Bardzo dobra. Ukroiłam sobie kawałeczek paja, żeby spróbować, ale w ogóle już nie mamy miejsca, żeby jeść jakiekolwiek słodycze. Taki naprawdę tyci tyci. Więc zaraz będę degustować. A Eddie już po prostu się przekręca w 5 sekund na brzuszek. Kładę go na plecki, a on pyk i jest na brzuszku. Ale słodkie. Dobra. Dzisiaj sobie tutaj leży w swoim dżimie <laughs> i ćwiczy, <laughs> prawda? Zaraz się troszkę poprzewracamy na brzuszek też. A ja właśnie kupiłam kolejne Black Friday'owe zakupy. Kupiłam takie super czapki z daszkiem chłopakom. Taka firma, którą obserwuję już od jakiegoś czasu na Instagramie, ale się jakoś jeszcze nie zdecydowałam, żeby kupić cokolwiek. No ale jako że dostałam 30% off, to kupiłam. Pokażę Wam, w ogóle zrobię haul, jak już dostanę wszystko to, co na ten Black Friday kupiłam, taki Black Friday'owy haul. Panie Gaduliński. <laughs> Ale Edzio ćwiczy. <laughs> No dobrze, więc my się bierzemy za sprzątanie, szykujemy się powoli do spania. <laughs> I na tym chyba dzisiejszego thanksgivingowego vloga zakończymy. Dziękujemy Wam bardzo za odwiedziny i do zobaczenia w następnym vlogmasie. Pa!